Witam serdecznie, Trygon Ognia na rozdaniu Lustro Uczuć, kochani. Bardzo proszę pamiętać, aby nie brać do siebie tego wszystkiego, bo nie z każdym to czytanie może rezonować i raczej bardziej pewne, że nie będzie rezonowało, dlatego że wiecie, że my mamy ascendenty, jeszcze inne planety i oczywiście 3 dekady znaku. Więc bardzo Was, kochani, proszę, weźcie tylko dla siebie to, co najlepsze z tych czytań, a resztę po prostu wyrzućcie. Także zaczynamy. Drogie baranki, Wasza pozycja, w jakiej Wy jesteście pozycji? Ósemka monet, kochani. To miałam tą kartę. Ósemka monet. W jakiej pozycji jest Wasza osoba? W jakiej pozycji jest Wasza osoba? W jakiej pozycji, drogie baranki, jest Wasza osoba? W jakiej pozycji jest Wasza osoba? Dobra. W jakiej pozycji jest Wasza osoba? W jakiej pozycji jest Wasza osoba? Szóstka kielichów. O, wspominacie, kochani. Wasze myśli i odczucia na temat tej osoby. Wasze myśli i odczucia na temat tej osoby. Bardzo proszę o kartę. Wasze myśli i odczucia na temat tej osoby. Odczucia i myśli na temat Waszego partnera. Co ta osoba myśli o Was? <laughs> Charakter tej relacji. Charakter tej relacji. Charakter tej relacji. Charakter tej relacji, tak? No, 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 no. Buław. Super. Prawdziwe intencje wasze. Prawdziwe intencje tej osoby do Was. Pięknie. Wiadomości. Przeszkody i trudności. Co pomoże, co wzmocni. Przyszłość tej relacji. Przyszłość tej relacji.
Ojoj. I z przełożenia paź buław, kochankowie. <laughs> Paź buław, kochani, bardzo wy myślicie o jakimś nowym uczuciu. Wy chcecie jakiegoś nowego uczucia, wy wręcz jesteście nastawieni na to nowe uczucie, kochani. W jakiej wy jesteście sytuacji? Wy, kochani, jesteście w sytuacji ósemki denarów. Bardziej bym się powiedziała, że skupiacie się na sprawach finansowych, ale tu jest mowa o uczuciach. Ja myślę, kochane baranki, że wy bardzo potrzebujecie dużo teraz cierpliwości. Zastanawiacie się nad tą sytuacją waszej wspólnej relacji, bo jest to rozkład typowo na relacje. Zastanawiacie się i znaczy zastanawiacie się, jesteście w fazie pracowania nad tą relacją, pracujecie naprawdę nad tą relacją, ale wręcz aż tak, że was przyprawia to o jakiś stres, kochani, bo to jest ósemka mieczy na pozycji prawdziwe wasze intencje. Wy po prostu tak bardzo się boicie, <laughs> że straty tej relacji, że aż jest tu jakieś czarnowictwo. No ale zaraz do tego wrócimy. Wasza osoba jest na pozycji szóstki kielichów. Ona na was bardzo patrzy w taki sposób naprawdę bardzo fajny. Jesteście dla tej osoby jako osoba jakby z przeznaczenia. Bardzo ciepło jej się w ogóle, wy osoby spod znaku baranka, bardzo ciepło jej się tej osobie kojarzycie. I jest to, najprawdopodobniej jest to ktoś z przeszłości, albo jest to ktoś już w przeszłości, kochani, bo też tak może być. No ale ja mówimy to o relacjach, które trwają, tak? Więc szóstka kielichów mówi o takiej radości, o takiej więzi, aż wasza osoba, ja myślę, że wasza osoba ma taką energetykę silną więzi, budowania więzi wspólnej, bo szóstka jest to budowanie rodziny. Więc wasza osoba naprawdę ma takie stanowisko bardzo fajne, jeśli chodzi w stosunku do was. Teraz tak, wasze myśli co do tej osoby. Wy bardzo, zobaczcie, wy bardzo chcecie mocno pracować nad tym związkiem, nad tą osobą, że bierzecie bardzo dużo na swoje plecy, bo dwójka monet mówi, że bierzecie bardzo dużo na swoje plecy i przyglądacie się tej osobie, tak? Przyglądacie się, chcecie zbudować solidny związek i bardzo ciężko nad tym wszystkim, słuchajcie, tak bardzo ciężko pracujecie, bierzecie bardzo dużo na siebie niemalże. Odczucie waszej osoby na temat wasz. Patrzcie, dziesiątka kielichów, ona widzi was naprawdę bardzo dobrze, ona chce z wami budować związek, rodzinę, dom.
I Wy właśnie dlatego tak bardzo dużo pracujecie, kochani, na to właśnie, bo wiecie, że ta osoba tego chce i Wy to wiecie. No, ja Wam powiem, nie wiem, co mam tu powiedzieć, bo to są bardzo ładne karty. Ale też Wy żonglujecie czymś, tak? Bo dwójka monet mówi o żonglowaniu czymś, czyli nie wiecie jakiego, wy chcecie dokonać jakiegoś wyboru, albo przed Wami stoi jakiś wybór. Jakiś wybór, nie wiem. Ja bym powiedziała bardziej współpraca, <clears throat> bo Wy chcecie z tą osobą współpracować, tworzyć wspólnie wszystko. Także ja wiecie co, macie naprawdę bardzo ładne karty. Ja tylko nie rozumiem tej ósemki mieczy. No. Ja Wam powiem, że... No co się dzieje z tymi pioseneczkami? Ja Wam powiem, że też Wy, baranki, możecie być na pozycji takiej, że jest tu potrzeba wyjaśnienia jakiejś sytuacji, wyjaśnienia jakichś problemów, sprecyzowania swoich potrzeb i partnera i Was to przyprawia takie czarnowictwo. Na pozycji charakter tej znajomości jest to rycerz buław i to mówi o takim naprawdę fajnym, ognistym charakterze waszej relacji. Mogą też tu być troszeczkę jakieś tarcia, jakieś kłótnie. Ja myślę, że problem wynika z tego, że jest tu brak porozumienia tak naprawdę między Wami, brak takiej spójności, jest bardzo dużo ognia, wręcz bym powiedziała. No co się dzieje? Czemu mi ten jazz nie leci? Jest bardzo dużo tutaj takiej, ja bym powiedziała, niespokojnego poruszania tematów, tak? Jakichś sprzeczek, tak? Niedomówień, bo rycerz buław jest to osoba zmienna. Jest tu po prostu zmienność, tak? Nie ma stabilizacji, jest zmienność, tak? Prawdziwe wasze intencje i to jest ósemka mieczy. Ja Wam powiem, że to wygląda tak, że Wy jakbyście nie mogli wyjść z jakiegoś marazmu. Ósemka mieczy mówi, że zamykacie się sami w takiej kuli czarnowictwa, nie wiem, strachu, nie... No co tu się dzieje? Czemu to nie leci? Ósemka mieczy. Są to wasze bardzo, są to tylko i wyłącznie wasze negatywne myśli. I ja nie wiem, czy wy myślicie, że nie da się tu czegoś zrobić w tej relacji, że już nie da się tutaj nic zrobić. Jest to dla was jakieś takie druzgoczące, nie, ale takie męczące.
Słuchajcie, prawdziwe intencje tej osoby. Wy dostaniecie jakieś wiadomości miłe od tej osoby. Ta osoba chce z wami tak jakby porozmawiać, wyjaśnić tą sytuację. Ona chce z wami naprawdę utrzymywać, trzymać ten kontakt, trzymać tą współpracę nad tym związkiem. Chce działać w tym związku razem z wami. To są jej intencje, aby ten związek wznieść na inny poziom. Przeszkody, kochani, przeszkody jest to tak, że jest to jakaś rutyna, bo umiarkowanie mówi o jakiejś rutynie, o jakimś takim, i wy też to widzicie. Ja myślę też, że dwójka monet mówi o tym, że nie do końca jesteście, przepraszam baranki, nie gniewajcie się, ale nie do końca jesteście w porządku w tym związku, bo też może być tak, że macie wybór i pojawiła się nowa osoba, tak? I dlatego jest tak, też tak może być. A dla niektórych po prostu właśnie, że tu czas wyjaśnić jakieś problemy, coś tutaj trzeba sklarować, wyklarować. Jakieś niedogadanie się, charakter znajomości, jakieś niedogadanie się, albo kłótnie, też mogą być, słuchajcie, między wami kłótnie. A poza tym przeszkody to może być tak, że wy już jesteście tak przyzwyczajeni do tych kłótni, do tego, że zaczynacie po prostu tego nie widzieć, co się dzieje. No i zaczyna to być po prostu tak jakby utarte, nie? Bo umiarkowanie mówi o takiej stabilizacji, ale ja bym powiedziała, że te kłótnie i ta wymiana zdań, czy na przykład jakieś problemy niepowyjaśniane, zaczyna być to rutyną i zaczyna być to normalne. Kochani, co Wam pomoże? Walka troszeczkę. Walka. Walka o ten związek, tak? Co Wam pomoże? Albo odpuszczenie tych walk, odpuszczenie i odpuszczenie tych walk, odpuszczenie tych kłótni i dojście do porozumienia, tak? Żeby zapanował spokój między Wami. Żebyście sobie wyjaśnili pewne sprawy. No, co tu mogę więcej dodać? Piątka buław jest to karta walki w ogóle, takich kłótni niesłusznych. I tak, moim zdaniem zawalczyć o ten związek, kochani, i zaprzestać kłótni. No i przyszłość relacji, kochani, piątka monet. No ja nie wiem, co mam powiedzieć po prostu. Piątka monet jest to strata energetyczna, jest to strata kogoś. Strata kogoś, strata czegoś, odejście. Kochani, nie powiem Wam nic więcej, bo nie lubię takich wiadomości mówić. Powiem Wam, że okropnie.
Ale tak czy tak, znaczy okropnie, wcale nie okropnie, bo po prostu ma być co będzie, tak? Wy macie dla siebie wybierać, kochani, zawsze to, co najlepsze. Jeżeli wy się źle z czymś czujecie, to, kochani, to nie ma o czym mówić. Macie myśleć o swoim serduszku, tak? Wiadomo, że nie egoistycznie, bo trzeba też myśleć o drugiej osobie, ale wy macie przede wszystkim też być szczęśliwi, patrzeć na szczęście do przodu, nie martwić się, tak? Skupić się na budowaniu swojego własnego szczęścia, bo prawda jest taka, że jeżeli my w środku jesteśmy szczęśliwi, to wszystko na zewnątrz przychodzi też. Kochane baranki, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Jeśli macie ochotę, łapkę w górę, będę Wam bardzo wdzięczna. Trzymam za Was w ogóle mocno kciuki. Cieszę się, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć w dalszej drodze, kochani. No i trzymam Was serdecznie, trzymam za Was kciuki, kochani, żeby Wam się naprawdę wiodło. Buźka, kochani. Tak, kochane lewki, miałam Nordfal, musiałam wyjść. Witam Was serdecznie na rozdaniu Lustro Uczuć. Nie wiem, czy mówiłam na początku, bo już zapomniałam, abyście nie brali do siebie tego kompletnie, dlatego że nie... Mamy tak, 3 dekady znaku i mamy też różne ascendenty, także nie ze wszystkimi to będzie rezonować. Weźcie tylko, kochani, dla siebie wszystko to, co najlepsze. Dobrze? I teraz tak, wy w tym związku siódemka monet, wasza osoba w tej relacji, wasza osoba w tej relacji, wasza osoba w tej relacji, wasza osoba w tej relacji. Dobra, miecze. O, kłótliwa! <laughs> Żartuję. Twoje odczucia, co myślisz na temat tej osoby? Mhm. Co ta osoba myśli o tobie? Co ta osoba myśli o tobie? Mhm. Charakter waszej znajomości, waszej relacji. Miecz, czwórka mieczy. Charakter. Dobrze. Teraz tak. Kochani, prawdziwe intencje wasze w stosunku do tej osoby. Dziesiątka monet. Załóżmy, że to będzie. Tak. Prawdziwe intencje tej osoby w stosunku do was. Patrzcie, ja pierniczę. Nie wiem, dwójka kielichów.
Przeszkody i trudności w tej relacji. Przeszkody i trudności. Diabeł. Co pomoże, co wzmocni? I przyszłość tej relacji. Super. As monet, patrzcie. Nowy początek. I ósemka. I jeszcze zwycięstwo, kochani, patrzcie. Słonka, wy jesteście na etapie przyglądania się tak naprawdę. Zwyciężycie. Zwyciężycie. Jest to w ogóle wasza karta, karta lwa. Wy zwyciężycie. Wy jesteście w siódemce monet, czyli wy przyglądacie się czemuś, przyglądacie się temu partnerowi waszemu, zastanawiacie się tak naprawdę, co tu w trawie piszczy, bo wasz partner pokazuje się w takim, jest to na pewno młoda osoba, albo młoda duchem, albo z trygonu powietrza, waga, bliźnięta albo wodnik, ale też osoba, która walczy o swoje prawa. Potrafi też powiedzieć takim słowem troszeczkę ugryźć. Więc ja bym powiedziała, że wy się przyglądacie tej osobie. Ona jest na pozycji pazia mieczy. Jest to osoba, która lubi zdobywać wiedzę, uczy się, tak? Jest taka ciekawska, może zadawać dużo pytań, gdzieś tam sobie lubi chodzić, doświadczać, tak? Ale jest też to osoba, która nie da się ubezwłasnowolnić. Paź mieczy się nie daje ubezwłasnowolnić i jest to być może osoba nawet troszeczkę kłótliwa. Kochani, wasze odczucia na temat tej osoby. Jest to takie uczucie, wiecie co, rycerz kielichów mówi o takim spełnieniu się. To uczucie jest takie ciepłe, sympatyczne, kochani. Ja bym powiedziała, fajna współpraca. Wy byście tak chcieli, tak? Wy byście tak chcieli, wy tak podchodzicie do tej osoby. A wy to myślicie o tej osobie, że ona jest taka ciepła, uczuciowa, fajnie współpracująca, tak? Natomiast ta osoba o was myśli troszkę <laughs> inaczej. Ja bym powiedziała tak, dziewiątka kielichów. Wy dla tej osoby jesteście jakimś spełnieniem, tylko nie wiem jakim. W każdym bądź razie ta osoba też widzi Was jako osobę roszczeniową troszeczkę, bo dziewiątka kielichów to nie tylko super zabawa i spełnienie marzenia, ale to też jest postawa roszczeniowa. Ja bym bardziej tak powiedziała, że ta osoba tak na Was troszeczkę patrzy, że jesteście bardziej tacy roszczeniowi, Kapryśni, może troszeczkę też kapryśni i że uważacie, że Wam się wszystko należy. Tak bym tu powiedziała przy tej dziewiątce mieczy. I kochani, tak, Wasza charakterystyka waszej relacji, czwórka mieczy, czyli taki względny spokój bym powiedziała, ale oddalenie się też od siebie, bo każdy musi na swój sposób wyzdrowieć, tak? I ja bym powiedziała, że charakter Waszej relacji na tym etapie jest teraz takie spowolnienie i przemyślenie tak naprawdę tej relacji, co należy w tej relacji zmienić, co należy przepracować, ale też każdy z Was potrzebuje takiego swoistego odpoczynku i czasu dla siebie. Kochani, prawdziwe intencje Wasze do tej osoby jest to stabilizacja, jest pełnia rodziny, pełnia związku, dobra sytuacja materialna, tak? Fajny dom, tworzenie, nastawienie się na to, tak? Dla Was jest to bardzo ważne. Musi być ta stabilizacja również materialna, jak i uczuciowa, bo dziesiątka monet jest to szczęście na każdym etapie, tak? Nie tylko monetarnym, czy nie tylko uczuciowym. W każdym bądź razie Wy macie takie intencje, zapewnić tej osobie stabilizację, spokój, zadowolenie, fajny dom, tak? Fajny dom, gdzie wszystko jest oparte, znaczy fajny dom i przede wszystkim myślę, że spokój materialny. Prawdziwe intencje tej waszej osoby. I słuchajcie, jest tu dziewiątka mieczy. Ona się po prostu tak zachowuje, jakby się was bała, ale nie jest to tak do końca. Ona po prostu jest, kochani, ja bym powiedziała przy dziewiątce mieczy, jest po prostu czymś zmęczona i ona zaczyna to dostrzegać jako więziennictwo, bo dziewiątka mieczy jest to depresyjne myślenie, ale jest to na własny, jak to się mówi, jest to... Są to czarne myśli danej osoby, tak? Ona widzi tą sytuację zupełnie inaczej, ta osoba ją troszeczkę, ta sytuacja ją troszeczkę po prostu przeraża, tak? A może też właśnie to, że każdy z Was potrzebuje wyzdrowienia. Ona coś po prostu, ta osoba widzi w Was i ją to po prostu przeraża, albo ta cała sytuacja tej relacji, ona jest po prostu przerażona, ona nie wie po prostu co dalej. Więc takie, tak jakbym to powiedziała, intencje, nie intencje, nie. To nie są, to nawet ciężko mi tu powiedzieć, że to są te prawdziwe intencje. Ja bym powiedziała, że ta osoba nie wie tak naprawdę, są te jej czarne myśli, ona się bardzo boi. Ona się bardzo boi. I ja bym powiedziała też, że ta osoba, słuchajcie, ta osoba, ona może nawet tęskni za jakimiś uczuciami, za dawnym związkiem na przykład, tak? Za dawnymi czasami, które na przykład u Was były, bo to może być relacja bardzo długo, długotrwała, tak? Która ma swój staż. Ale też taka depresyjność, taka...
Jakby to nazwać? Ona tak jakby widziała, że znajduje się w jakimś skomplikowanym położeniu. Ta sytuacja po prostu jest dla niej skomplikowana i ją to przeraża. Przeszkody. I zobaczcie, właśnie przeszkody. Karta diabła mówi o tym, co jest. Alexa, connect my phone.
Searching.
No co jest grane? Dlaczego ona nie chce połączyć? Tak. Czyli przeszkoda i trudność waszej relacji. Słuchajcie, jesteście na uwięzi tak naprawdę jakiejś myśli. Ja bym powiedziała bardziej, albo może tu też... Co jest? Czemu jest brak połączenia?
Now connected to Galaxy S20 FE.
Super.
Now connected to Galaxy S20 FE.
Bardzo Was przepraszam, ale coś mi się tu stało z tą moją Alexą. Gdyby ktoś nie wiedział, co to jest Alexa, jest to głośnik interaktywny, <laughs> który mi towarzyszy jako koleżanka. <laughs> No, posłuchajcie. Karta diabła właśnie mówi o jakichś współzależnościach. Że przeszkodą jest to, że jedno od drugiego jest zależne. Jest tu też, to może być też, słuchajcie, jakaś choroba, która po prostu jest ubezwłasnowalniająca i dlatego właśnie stąd takie myślenie tej waszej osoby, tak? Jakieś takie, albo też po prostu może chodzić o strefę finansową, że na przykład wy jesteście na tej mocniejszej pozycji finansowej, ta osoba nie jest na tej pozycji finansowej i dlatego tak bardzo ją mocno to przeraża, bo ona się czuje uzależniona na przykład od was, tak? Też tak może być. Ale kochani, <laughs> i co jeszcze? Dużo niedopowiedzeń tutaj może być. Ja nie mówię, że kłamstwa, ale dużo niedopowiedzeń. Brak po prostu między sobą dobrej komunikacji. Dobrej komunikacji. I słuchajcie, co może pomóc? Przestać się bronić wzajemnie przed sobą. Ja bym tak to powiedziała, patrząc na inne karty. Przestać się bronić wzajemnie przed sobą. Ta osoba, wasza osoba powinna, w ogóle powinna się przestać bronić, tak mocno strasznie zakładać granice przed wami. Wy powinniście też przestać się bronić przed nią, słuchajcie, albo drugie tłumaczenie, spróbować ten związek obronić, spróbować ten związek obronić, dogadać się, bo zobaczcie, relacja tej przyszłości, jest tu dogadanie się i as monet, jest nowy początek, to jest coś pięknego, to są miłe wiadomości, miła rozmowa, miły kontakt. Także słuchajcie, spróbować obronić ten związek, dogadać się W zupełnym takim spokoju, bez jakichś spektakularnych zachowań, bez nerwów, bez podejrzeń, bez wygadywania sobie, tylko po prostu spróbować się dogadać, zrozumieć, że każdy ma wady, tak? I naprawdę jest szansa na zbudowanie solidnej, słuchajcie, relacji. Jakbym tak patrzyła na stronę finansową, to jest tu szansa na nowy początek finansowy, słuchajcie, dla kogoś. No ale dobra, zostawmy to. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że Wam się czytanie podobało. Weźcie tylko dla siebie to, co najlepsze. Bardzo bym prosiła, jeśli się podobało, łapka w górę. Jeśli ktoś będzie miał ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do kontaktu. WhatsApp jest podany, numer telefonu, albo przez maila, jak ktoś chce, kochani. A Wam życzę wszystkiego, co najlepsze, drogie lewki, spełnienia, spokoju, abyście się nie stresowali, bo naprawdę będzie wszystko dobrze. No, dziękuję Wam, kochani, bardzo, trzymam za Was kciuki i wszystkiego dobrego. Witam serdecznie, drogie strzelce, rozdanie Lustro Uczuć. Kochani, już tasuję karty. Chciałam Wam powiedzieć, i już mi w ogóle wyszedł świat, zobaczcie. Pójdziecie w świat, albo jesteście gdzieś w świecie. <laughs> No pewnie tak. Kochani, pamiętajcie, nie bierzcie wszystkiego do siebie, tylko to, co rezonuje. Dlatego, że wiecie, że mamy 3 dekady znaku i mamy inne ascendenty, Wenus, Marsa, więc horoskop naprawdę może nie rezonować ze wszystkimi albo tylko w połowie. Także, kochani, pamiętajcie o tym. No i robimy rozkład Lustro Uczuć, tak? Strzelec, ty w tej relacji, drogi strzelcu. As mieczy. Rycerz buław. Wow! Wypadły mi dwie karty, więc ja, kochani, to zostawiam. Wasza osoba w tej relacji. Wasza osoba w tej relacji. Drogie strzelce, wasza osoba w tej relacji. Fajnie, jak mi karty wypadają, bo wiecie, wtedy energia pięknie śpiewa. Za dużo mi wypadło. Wasza osoba w tej relacji. Wasza osoba w tej relacji. Dobrze? Nie no. Karta śmierci. Meine Güte.
Rycerz. Dobrze, kochani, teraz tak. Twoje odczucia, Strzelcu, i twoje myśli na temat tej osoby. Co myślisz o tej osobie? Co myślisz o tej osobie, drogi Strzelcu? Co myślisz o tej osobie? Co myślisz o tej osobie? Trójka mieczy. Dlaczego? Co ta osoba myśli o tobie? Co ta osoba myśli o tobie? Paź monet.